A w studiu Wydarzeń 24 już teraz z nami Paulina Mabiala-Czarkowska. Witaj, Paulino.
Dzień dobry.
A to oznacza, że będziemy sobie teraz rozmawiać o pogodzie, o tym, co nas czeka w najbliższych dniach. Czy może uświadczymy trochę tej polskiej złotej jesieni jeszcze? No bo z prognoz wynika, że przynajmniej trochę słońca, może nie jakoś przesadnie ciepło, ale słonecznie powinno być w najbliższych dniach.
Będzie ciepło. Czy słonecznie? Nie wszędzie i też niekoniecznie. Jednak to chmury nadal będą dominować nad naszym niebem, ale tak jak mówiłam, będzie ciepło, temperatura nawet gdzieniegdzie do 20 stopni, czyli jak na tą porę roku i jak na ten miesiąc naprawdę wręcz gorąco. Ale to słońce, jeżeli będzie się pojawiać, to nieśmiało spoza chmur będzie do nas zerkać, ale to nie będą słoneczne dni.
Mówisz o tym, że gorąco, a na obrazku za tobą widzieliśmy przed chwilą śnieg. To tak.
To w takim razie gorąco będzie w pozostałych miejscowościach, a najcieplej w Krakowie. A o jakich temperaturach mówimy i gdzie tego słońca z największym powodzeniem będzie można szukać? Przejdźmy do map i sprawdźmy. Polska, południowo-wschodnia część Polski w tym momencie znajduje się jeszcze w zasięgu wyrzut nad południowo-wschodniej Ukrainy. Natomiast nad północnymi regionami przechodzi front atmosferyczny związany z niżem z nad Szkocji i tam zostawia dużą część swojej wilgoci. Tam też będą przelotne opady deszczu. Natomiast już lecą kolejne fronty do nas i będą przemierzać w ciągu kolejnych dni przez nas kraj, co oznacza jedno, że w ciągu najbliższych kilku dni pozostanie z nami ta pochmurna i deszczowa aura, a ciepło zostanie z nami tylko do czwartku. W piątek niestety wracają te niższe temperatury i na termometrach zobaczymy nie więcej niż 15, a jednak zazwyczaj 10-12 stopni. Gdzie będzie najcieplej w Europie? Ponownie, chyba już teraz nikogo nie zdziwię, najcieplejszą stolicą Europy będzie Lizbona, 25 stopni, 21 stopni w Madrycie, też tam opady deszczu, 22 w Rzymie, z kolei zachmurzenie całkowite i opady, a centrum Europy z temperaturą na poziomie od 11 do nawet 21 stopni. Najchłodniej będzie w Helsinkach oraz w Moskwie, tam termometry wskażą 8 kresek powyżej zera. Dzisiejsze popołudnie pochmurne, ale deszczowe tylko na zachodzie oraz na północy Polski. Opady deszczu również mogą pojawić się w rejonie Lublina. Natomiast na pozostałym obszarze, pomimo dużego zachmurzenia, pozostanie sucho. A to słońce gdzieniegdzie może z jakimś większym powodzeniem będzie się do nas wychylać. Najwięcej tego pogodnego nieba zobaczymy w rejonie Zakopanego. Ale też dzisiaj bardzo ciepło. Na termometrach zobaczymy od 9 stopni na Suwalszczyźnie do 15 stopni w Szczecinie i 16 stopni na południu kraju. Wiatr południowy i południowo-wschodni słaby i umiarkowany. Zbliżająca się noc już nam zapowiada, jak będzie wyglądał jutrzejszy dzień. Zachmurzenie duże, całkowite i przelotne opady deszczu, ale nie wszędzie. Południowy wschód Polski pozostanie suchy. W Szczecinie za to pojawią się mgły i zamglenia, a na pozostałym obszarze deszcz i mrzawki. Temperatura nocą bardzo wysoka. Od 7 stopni w Katowicach do 12 stopni w Łodzi oraz w Opolu. Wiatr wiał będzie z kierunków południowych, słaby i umiarkowany.
Warunki na drogach nocą na przeważającym obszarze kraju będą utrudnione przez mgły i przez deszcz i warto zachować szczególną ostrożność. A jutro? Jutro powrót jesiennej aury. Opady deszczu głównie na zachodzie oraz na północy i północnym wschodzie Polski. Wiatr trochę silniejszy, bo na południowo-wschodnich rejonach Polski w porywach nawet do 45-55 km na godzinę, ale też będzie bardzo ciepło. W Krakowie 20 stopni i przyjemna słoneczna aura, ale na ogół zobaczymy od 13 do 19 stopni. Na ten moment ode mnie to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.